Cześć! No i zaczynamy unboxingi tych lokomotyw, które widzieliście w przejeździe na makiecie, a więc trochę kolei bułgarskich. Dzisiaj zaczniemy od lokomotywy trochę starszej, oczywiście używanej. Lokomotywy, tak jak wspominałem, absolutnie z konwersji, ponieważ taka lokomotywa seryjna, którą prezentuję, nie istnieje. Jest to oczywiście um, lokomotywa tak zwanej serii szóstej, czyli lokomotywa o numerze zero sześć bułgarskich kolei. Jest to przeróbka modelu firmy Gekonum, tak jak widzicie. Macie tutaj numer tego artykułu czterdzieści dziewięć czterdzieści dziewięć dwieście osiem. Jest to diesel, oczywiście z dekoderem cyfrowym jazdy. Tak już został przeze mnie zakupiony. Pudełko jak pudełko. Jest to pierwszy mój model firmy Gekonum. Nie mam tutaj żadnego doświadczenia. Tak jak widzicie, mamy tu pewne elementy przymocowane na tej wytłoczce plastikowej. Mnóstwo elementów właśnie, zwłaszcza tych zgarniaczy przednich. Ja mówiłem wcześniej w odcinkach odśnieżniki, być może robiąc kalkę z bułgarskiego, ale to są, to są jak widzicie właśnie te, te elementy, tak się właśnie po polsku nazywają. Tutaj też zaślepka, prawda, od dekodera już umieszczono przez poprzedniego właściciela. I sam model, tak, sam model to jest to, co w Polsce nazywamy tak zwanym Rumunem, czyli produkcja Elektroputere Krajowa, Rumunia. Tak, cóż, Rumun jak Rumun, w wersji właściwie bardziej B Ż K niż B D Ż. Ktoś po prostu zrobił błąd w tym tutaj, w tych tutaj nazwach, dlatego że bułgarskie koleje państwowe nigdy w tym kolorze nie jeździły niebieskim, były czerwone. Zresztą w kolejnym lub jednym z kolejnych unboxingów zobaczycie serię modeli właśnie w tych typowo bułgarskich, takich siwo-czerwonych kolorach. To jest bardziej B Ż K i ja myślę, że zrobię taką konwersję na B Ż K, natomiast te elementy właśnie tutaj B D Ż wykorzystam oczywiście do modeli innych. Tutaj mamy szósta seria, ósma lokomotywa tej szóstej serii. Widzicie te charakterystyczne małe lampy. B Ż K Tutaj Bułgarska Żelezopytna Kompania ma takie właśnie te lampy, więc będzie pasowało. Natomiast zobaczycie w innym Rumunie, że te lampy właśnie mm, bułgarskie, czyli tego typu typowego B D Ż, czyli kolei państwowych, w tym czerwono-białym, czy też takim siwo-czerwonym kolorze, mają te, te latarnie troszeczkę tutaj y, większe. Ale model jak model, przygotowany z tymi zgarniaczami tutaj bez możliwości właśnie e, ciągnięcia z drugiej strony, czyli mamy tutaj gniazdo sprzęgu tylko z jednej strony zamontowane, ale tak jak widzieliście, są elementy i można spokojnie to zrobić. Ładny model. Nie mam doświadczenia od firmy Gekonum, ale uważam, że czy to drabinki, czy tutaj właśnie różne takie elementy, no nie ma wycieraczek, być może są w komplecie do montażu, ale całkiem, całkiem sympatyczny model, nawet dach bym powiedział, całkiem, całkiem sympatyczny, także fajny, fajny nabytek. Zdarzyła się taka możliwość, a więc prezentuję Wam właśnie ten model bułgarski, który będzie B Ż K. Jest błędnie B D Ż, ale będzie B Ż K. To tyle. Kilka zdjęć na końcu tego odcinka. Do zobaczenia. Cześć.